Zajęcia boksu w Platinium y, są praktycznie dla wszystkich, dla kobiet zarówno jak i dla mężczyzn, nie ma ograniczenia również wiekowego. Na zajęciach uczymy się głównie techniki, jest, są też zajęcia wydolnościowe, kondycyjne. Na zajęciach panuje rodzinna atmosfera, możemy tutaj wyzbyć się złych emocji, które kumulujemy podczas codziennego dnia. Także zapraszam wszystkich na zajęcia boksu w Platinium Fitness Radom. Pach, pach, tarcza bije lewy, robimy zejście w dół, uderzamy prawy, podbródkowy, tu, pach i lewy sierpowy. Jest tu, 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 pach, zobaczcie.